Hej, cześć, siemanko, guys, z tej strony Cookie X Domen, a w dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć, że filmy wrócą, nie martwcie się, tylko że będą, no już nie jest Jopsa i innych, tylko Pokémon Go. Tak. <coughs> Z Pokémon Go już dzisiaj będzie jeden odcinek, poza tym na pewno. I piszcie, czy wam lubię się podobały filmy z Pokémon Go, a co? <coughs> Przepraszam, mam katar. Mówię, piszcie, czy wam się będą podobać takie filmy, jak ja nie siedzę tylko w domu, tylko przykładowo łapię Pokémony. I ja to na pewno będę czytać, będę nawalać serduszkami. No i co? Lajkujcie, subskrybujcie, a ja się z wami żegnam. Cześć!